Michał Giecz, strzelec dwóch bardzo ważnych bramek dla Ostrovii w meczu z Wilkami Wilczyn. Michał, zagrałeś dzisiaj na dziewiątce, to jest twoja pozycja chyba nominalna i był efekt tego.
No zdecydowanie czuję się najlepiej na tej pozycji. Natomiast przez ostatnie lata gdzieś byłem cofany do środka pola, bo no była taka potrzeba. Teraz przyszedł Tomek Kowalski i na pewno jest to bardzo kreatywny zawodnik i wierzę, że jeszcze jakąś szansę na dziewiątce dostanę.
Jak ocenisz to dzisiejsze spotkanie, bo Wilki naprawdę postawiły wam się Beniaminek. Zagrał ambitnie, sporo sytuacji strzeleckich miał, groźne stałe fragmenty gry.
No to na pewno co trener nas uczulał przed meczem, że ci chłopacy naprawdę fajnie grają w piłkę i nawet na tym boisku nie bali się grać, próbowali konstruować te akcje od tyłu. Wiadomo, boisko też im nie pomagało, więc kilka tych naszych doskoków pressingowych było naprawdę mocnych, też stworzyliśmy jakieś sytuacje z tego. Natomiast tak jak powiedziałem, trener gdzieś nas uczulał na tę ich dobrą grę, bo widać, że chłopaki chcą grać w piłkę, nie wybijają, próbują od tyłu to wszystko budować. No i te fragmenty, to jest nasza bolączka tutaj. Myślę, że to jest identyczna bramka, jaką dostaliśmy w Skalmierzycach, no tego musimy się na pewno wystrzegać.
Ale tak naprawdę 3 zwycięstwa w 4 ostatnich meczach to cieszy.
No cieszy, no, że coś ruszyło, bo długo był ten marazm, a potrzebujemy tych zwycięstw. No, mam nadzieję, że ta atmosfera się będzie budować no i cieszy dzisiaj 3 punkty.
Teraz wyjazd do lidera, do Wiktorii Września. No faworytem na pewno nie będziecie tego spotkania.
No nie będziemy faworytem, natomiast no przecież nikt nie pojedzie się położyć, mamy fajny zespół. Myślę, że to zaczyna się gdzieś tam fajnie scalać, konsolidować i każdy zasuwa, gdzieś tutaj trener każdemu daje szansę i myślę, że każdy czuje się doceniony w tym momencie i nie jesteśmy skazani nie jesteśmy na straconej pozycji.
I musicie rotować składem, bo tyle tych meczów w ostatnich tygodniach gracie intensywnie środa, sobota, środa tak naprawdę.
No taka jest filozofia trenera. Trener powiedział wcześniej, że będzie rotował tym składem. No, <clears throat> zobaczymy, jak będzie w następnym meczu. Oby ten skład, który wyjdzie na następny mecz, też zdobył 3 punkty.